Znajdujemy się w miejscowości Rusinowo, gdzie organizowany jest koncert dla uchodźców z terenu gminy Świdwin. W koncercie biorą udział trzy zespoły. Dwa zespoły to jest Dąbrowiacy i Barwinok pod kierownictwem głównego organizatora pani Marysi Balcerek. Trzecim zespołem, który występuje, to zespół Oli Babki z Bierzwnicy. Zespoły zaprezentowały po sześć utworów w języku ukraińskim. Ja jako zastępca wójta jestem przekonany i mam głęboką nadzieję, że te chwile spędzone na tym koncercie pozwolą naszym gościom z Ukrainy zapomnieć o tych przykrych wydarzeniach, które mają miejsce na terenie ich kraju. Dziękuję bardzo.